Na konikach. Na konikach.
Dołączanie się do orszaku dopiero za samochodem nagłaśniającym.
Konia.
Zapraszamy do udziału w orszaku dołączanie się dopiero za samochodem nagłaśniającym.
Pozdrawiamy wszyscy razem, kolędujemy. Prosimy, włączajcie się do wspólnego Orszaku Trzech Króli.
Prosimy o przesuwanie się jak najbliżej, ponieważ na schodach Tarnogórskiego Centrum Kultury już za chwilkę będzie kolejna scena odegrana przez młodzież.
Zapraszam wszystkich pracowników naszej korporacji. Nasze wróżki wskażą wam drogę do sukcesu!
Sukcesu!
Pieniędzy!
Pieniędzy!
I ziemskiej rozkoszy.
Rozkoszy!
Nasi agenci przygotowali dla was życiową ofertę z mega zniżką i piekielnym rabatem. Betlejem? To strata czasu! Przyłącz się do nas!
Przyłącz się do nas!
Jestem menadżerem naszej firmy Republiki Przyjemności. Prężnie się rozwijamy i mamy swoich przedstawicieli na całym świecie, ale wciąż potrzebujemy nowych współpracowników. Dalsza wędrówka jest bezcelowa. Właśnie ciebie potrzebujemy. Przyłącz się do nas!
Przyłącz się do nas!
Jedyne, co możesz stracić, to trud, jaki przynosi każdy dzień twojego marnego życia. Ty, tak, właśnie ty, będziesz piękny,
Piękny!
bogaty,
Bogaty!
sławny,
Sławny!
Niczego nie będziesz sobie musiał odmawiać. Masz jakieś wady? I co z tego? Każdy je ma. Akceptujemy cię takim, jakim jesteś. Ty i twoje zachcianki są dla nas najważniejsze. I to wszystko za darmo. Bez żadnych reguł, zasad czy kamiennych tabliczek.
Będziesz panem świata! Będziesz Bogiem! Przyłącz się do nas!
Przyłącz się do nas!
Wystarczy jeden krok, a Republika Przyjemności cię przygarnie. Rozejrzyj się. Dalsza wędrówka jest bezcelowa. Nasi agenci już są wśród was. Rozejrzyj się. Przyłącz się do nas!
Przyłącz się!
Uwaga! W odpowiedzi na to nie damy się i krzyczymy: precz do mory, kusicielu! Precz do mory! Precz do mory! Precz do mory! Pójdźmy wszyscy do Jezusa! Śpiewamy głośno i radośnie. Strona numer 7.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna Dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Albo mogliśmy nawet tam stać, bo tam nie ma nikogo. No. Tam było lepiej.
Marek, pomóż!
Bóg się rodzi! Bóg się rodzi! Pójdźmy wszyscy do Jezusa!
I panienki!
Pójdźmy wszyscy
Do stajenki!
Do Jezusa!
I panienki!